Witam, Dawid Gatti ze strony pda.pl. Oto przegląd GSmarta od firmy Gigabyte i zacznijmy od jego nakładek. Mamy tak, trzy różne. Każdy wygląda inaczej, ma inny kompletnie styl, aczkolwiek elementy góra i dół są niemalże identyczne. Tu mamy taki śmieszny efekt ze światłem, ale ogólnie tak, u góry mamy dostęp do baterii, mamy dostęp do zegara z alarmem na dole. Mamy tak, oni oczywiście animacje, tutaj widać, coś tutaj nam się śmiesznego dzieje. Możemy zablokować z tego poziomu system, dostać się do telefonu, SMS-ów czy wiadomości, historii rozmów i zmienić nakładkę. Więc tak też szybko zróbmy. Smart Zone wygląda następująco. I możemy robić teraz tak, w ogóle tu widać pogodę, możemy góra, dół, lewo, prawo, ale to również po przekątnej. Możemy się dostać do dodatkowych elementów systemu. Nie wyszło mi. A jak jesteśmy na przykład tutaj, to możemy też sobie zobaczyć wszystkie skróty i wybrać, które nas interesuje. A tak poza tym tutaj góra, dół wyglądają tak samo. Teraz weźmy Chinese Painting. O, no i mamy na przykład ładny wodospad, czasami ptaki przelecą. I to działa tak, że lewo, prawo do ikonek. Tutaj mamy katalogi, a tu na dole mamy widgety. Widgety są dostępne w każdej nakładce i generalnie pozwalają się dostać do najważniejszych rzeczy w systemie, czy na przykład do kalkulatora. Są to generalnie takim wielkim skrótem. Nic nadzwyczajnego. Ups. Jeśli wrócimy do na chwilę Live Nature, jeszcze pokażę, że ma trochę inny tryb, który pozwala uzyskać chyba najwygodniejszy dostęp, najbardziej czytelny dostęp do ikon ze wszystkich. Wystarczy schować to coś i mamy nagle rząd ikon, które ładują się dość wolno. Jeśli teraz wrócimy, wybierzemy sobie Windows Mobile, czyli standardowy wygląd systemu. Tak on wygląda. Tu chciałem też zwrócić uwagę, że jeśli otrzymujemy SMS-y, to nam się pojawia tutaj liczba jeden balonik, drugi balonik, czyli to jest SIM 1, SIM 2. Warto o tym pamiętać. Jeśli klikniemy, znaczy tapniemy tutaj w tym miejscu, to otrzymamy możliwość zmiany konfiguracji karty SIM i możemy sobie wybrać, z której karty skorzystać. I jeśli weźmiemy start, to mamy tak, multimedia tak wygląda, dodali fotoalbum i fotoalbum jest pogrupowany zdjęcia według daty, czyli na przykład jeśli ja wejdę sobie tutaj, Mogę sobie obejrzeć fotki, które zrobiłem. Mogę tak przeglądać. Jak widać, to galeria nie jest jakaś super, ponieważ jest bardzo wrażliwa i zamiast, żeby przejść z jednego na drugi, trzeba bardzo powoli to robić, bo w innym wypadku to po prostu leci w taki dziwny tryb, co jest po prostu no, uciążliwe. No tak, poza tym no, na przykład w taki sposób można przybliżać. I tutaj wystarczy wyjść. <clears throat> Back. Możemy oczywiście odtwarzać tą galerię. No, dali taki mały programik, nie jest może rewelacyjny, ale lepsze to niż nic. Jedyne, co mi się podoba, jest to, że grupuje według dni, co jest niegłupie i wygodne na pewno. Tools, mamy stopwatch dodany, którego to niestandardowy program Windows Mobile. Dodali również, <clears throat> gdzie to było? Może tu? <clears throat> Nie. Nie pamiętam. Marketplace, My Phone, Remote Desktop, tutaj wszystko jest. Dodali, o właśnie, to jest to, co chciałem. Dodali SPB Keyboard, czyli jeśli coś piszemy, weźmy do Office'a, Word Mobile, już widać, że mamy klawiaturę SPB Software, co jest na pewno przyjemniejsze od tego, co jest standardowo w systemie. Jeśli ktoś wolniej jej nie lubi, to może wybrać coś innego. Teraz tak, jeśli wejdziemy w Settings, Connection, to jest ważna rzecz, że Network Router. I z tego poziomu możemy powiedzieć systemowi, z której karty SIM korzystać, żeby połączyć się z internetem. No i na przykład mam w tej chwili, <coughs> przepraszam, SIM 2 i możemy sobie zmienić na SIM 1 i wtedy system zawsze będzie się łączył z tej karty, co jest dość ważne, istotne. Co jeszcze z takich nietypowych rzeczy? Tak, poza tym, jak widać, to system działa w miarę szybko. Aha, jeśli tapniemy tutaj, to mamy taki fajny skrót Memory Manager, Rotate Screen, tutaj nie ma, jak się nazywa, akcelerometru, więc musimy obracać ekran ręcznie. Więc tak to wygląda. Oczywiście możemy odwrócić z powrotem. Możemy background settings sobie zmienić, quick menu settings i mamy też tryb dzwonków i możemy zmienić sobie podświetlanie ekranu z tego poziomu, co jest wygodne. Aha, pokażę kamerę, menu kamery.
Ok. Menu jest dość czytelny, jest prosty i bardzo szybko reaguje na wszystko, co robimy, o dziwo. Jestem generalnie pod wrażeniem, jeśli chodzi o aparat. Czasami potrafi przycinać podczas nagrywania, ale ogólnie jak na ten procesor to działa całkiem nieźle. Fajnie zrobili interfejs. Możemy sobie zmienić jasność, możemy sobie zmienić efekty i tutaj wystarczy kliknąć, żeby zacząć nagrywać. Więc tyle jeśli chodzi o aparat. Dobrze zrobiony, działa bardzo dobrze, pomimo że tutaj nie ma autofokusu, ale zdjęcia oczywiście znajdują się w recenzji. To tyle.